Słuchajcie widzowie, wy zostawiacie łapy w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a ja w tym momencie zjeżdżam tutaj. Zobaczcie na to. Uwaga, uwaga, musicie zostawić łapkę w górę. Kto będzie szybszy, czy ja, czy wy? Czy ja zjeżdżający, czy wy zostawiający łapkę w górę? Uwaga, robimy wyścig. trzy, dwa, jeden. Wow. Dobra, jestem. Zobaczcie na to. Ej, tu są strzałki. Zobaczcie, że mam iść po prawej stronie w tą stronę, tam daleko, przez ten, pod tym mostem, a tu wracać z tej strony. Aha, czyli mam iść po prawej stronie cały czas, patrzcie, pod tym mostem, a tam jakieś światło. Jak tam jasno. Słuchajcie, zostawiajcie łapy w górę, dobijamy pod tym filmem. Uwaga, sześć tysięcy łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się uda. A my idziemy w tamtą stronę, ponieważ dzisiaj będziemy szukali śladów Huggy'ego Wuggy'ego, Smileslowa albo Lemon Demonki. Więc zostawiajcie oczywiście łapy w górę, napiszcie nasz tajny kod, słuchajcie, pod tym filmem w komentarzach. No i oczywiście subskrybujcie na dole kanał, to jest najważniejsze. A ja lecę w tamtym kierunku, więc subik, łapeczka w górę i lecimy. Szukamy Smileslowa albo Lemon Demonki, albo Huggy'ego Wuggy'ego. Ale dzisiaj piękna pogoda, zobaczcie jakie słoneczko, niebo jakie piękne, słonko. Ale wiecie co? To jest dobry znak, bo zobaczcie, tu są kolej strzałeczka, mamy strzałeczkę, która pokazuje, żeby iść w tamtą stronę. Eee, musicie zostawić łapę w górę, bo ja za tymi strzałkami dzisiaj będę chodził. Mam nadzieję, że dzisiaj kogoś spotkam. Smileslowa, Lemon Demonkę. Dajcie znać też w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć ich właśnie na, u mnie na odcinku. Może tak uda mi się ich spotkać w końcu, w końcu! Już tak długo szukam Smileslowa, no gdzie on jest? Nawet nie wiem, gdzie jest jego dom. Ja ciągle się kręcę w tym samych lokacjach. Mam tą strzałkę. Dobra, bierzemy ją oczywiście, zgniatamy. O, a drodzy widzowie, to jest dla napis dla was. Zobaczcie, I love you. Dobra, lecimy w tamtą stronę. Dobra, słuchajcie widzowie, mam coś, mam trop. Zobaczcie tutaj. Mamy jakąś strzałeczkę. Kolejna, która nam każe iść tutaj w te chaszcze. Nie tą drogą, tylko w chaszcze. Dobra, ja będę szedł, tylko boję się strasznie, że patrzcie, to jest taki, no, trochę przerażający widok. Jak widzicie, dużo chaszczy, dużo jakichś tych yy, dziwnych krzaków. Ale dobra, co mi tam, idziemy w tą stronę. Mam nadzieję, że uda się coś odnaleźć, tylko rozglądajmy się dokładnie, bo może coś tutaj być, tylko dokładnie wszystko, żeby nas nic nie ominęło. Widzicie coś? Chyba nie. Nie ma. Dobra, przejdźmy może tutaj.
Wiecie co, smileslow ogólnie jest moim ziomkiem, który w sumie no, gra, nagrywamy już bardzo, bardzo długo. E, często oczywiście e, żartowaliśmy sobie, że fajnie by było się spotkać w prawdziwym życiu, ale no nie widać go, nie ma go, no nie ma, o, nie ma. Ja bym z chęcią chciał go zobaczyć, spotkać się, dać mu łapę, patrzcie, o, ja tutaj daję, słuchaj, smileslow, jak to oglądasz, to ci daję tutaj rękę, tylko brakuje mi ciebie, żeby tutaj oddać mi e, oczywiście łapę. Yy, dobra, ej, coś mam, mam coś, mam coś, mam coś, mam coś. Słuchajcie, jest tutaj coś. Dobra. Jest jakaś... Ej, patrzcie! Ślad na kartce! Ktoś przychodził tędy. Ej, tu ktoś przychodził i szedł w tamtą stronę, depnął na tą kartkę. I tu tusz się nawet umazał na bucie. O kurcze, czajcie to? Ktoś tędy przechodził. Tylko kto to taki może być? Czajcie? Dobra, ja oczywiście zabieram to ze sobą. Gniotę, żeby nie było dowodów. A wy możecie zostawić dowód pod tym filmem, zostawiając łapę w górę. A ja oczywiście będę dalej przechodził, bo chcę jak najwięcej znaleźć informacji. Zobaczcie, jest kolejny, patrzcie. Tędy ktoś przechodził. Tędy normalnie. O, patrzcie tu. I jest wskazówka, że w tamtą stronę gdzieś. Czajcie to? Ej. Dobra, to ja to gniotę oczywiście znowu tego buta. To był, to w ogóle wygląda jak, nie wiem, jakiś but yy, taki bardzo traperski, taki, że chodzi po jakichś chaszczach właśnie. No to bardzo się yy, pasuje, tylko jak tu przejść przez te chaszcze? Tutaj nie widzę w ogóle przejścia, tam z lewej może, albo spróbuję z prawej strony. Może będzie taka możliwość. Fajnie by było oczywiście zerknąć, czy, czy faktycznie... O, jest kolejna kartka tam! Dobra. Zabieram ją, czekajcie, tylko te chaszcze muszę połamać, bo... Nie. Dobra, ciężko, ciężko, ciężko jest zamarznięte. Ja oczywiście zabieram tą kartkę i zobaczmy, co to jest. Kolejny but, nie gadaj. Kolejny but, który wskazuje, żeby iść w tamtą stronę. Dobra, ja chyba tam pójdę, ale zobaczcie, przyjrzyjmy się dokładniej temu butowi. E, zobaczcie na to. To jest but. Myśl, jak myślicie, to jest męski czy damski? Patrzcie, taki mały. To na pewno jest męski, damski. Patrzcie, to jest ślad, a to jest mój but. Dobra, to musi być naprawdę, naprawdę damski but, bo to jest taki malutki, malutki, tyci, tyci. Czyj to może być ślad? Jak myślicie? Czy to Smileslowa? Smileslow ma takie małe buty? Na, napiszcie, jaki smileslow ma rozmiar buta. Może wy ktoś wie, może ktoś jest prawdziwym fanem Smileslowa i wie, jaki on ma numer buta. Ej, to by było mocne, jakby ktoś z was napisał. Dobra, czy ja to gniotę i idziemy dalej. Szukamy miejscówki, może coś jeszcze uda się odnaleźć. Dobra, przyjdziemy, słuchajcie, z tej strony, z lewej. E, dobra.
Czy coś będzie? Jest, jest kolejna kartka. Dobra, może by tak zerknąć. Ej, ona była tak, tylko jakby ktoś ją przyłożył. Dobra, i ona pokazuje strzałkę, że mamy iść dalej w tamtą stronę tych krzaków. Chaszczy. Okej, nikogo nie ma dookoła. Zerknijmy. Nie ma nikogo. Całe szczęście, dobra. Czyli ja co, zbieram tą kartkę, gniotę. Muszę oczywiście uważać na siebie, żeby gdzieś tutaj mi huggy wuggy nie wyskoczył. To by było przemocne, przemocne. Zerknijmy. Dobra, nie ma tu nikogo. Ej, ale tutaj jest w ogóle jakiś... Patrzcie, jaki pień! Normalnie pień, który... What? Tam jakby ktoś był. Nie wiem, dobra. Weźmiemy sobie tą pałę w rękę, patrzcie. Tu o, i jak ktoś mi tu przyjdzie, to mówię, poch! Kurde, no dobra, to na razie ją sobie tutaj położę. Na ewentualną broń. Słuchajcie, jest kartka. Jest kartka. Ej, ktoś tu napisał. Patrzcie. Nie mogę się doczekać, kiedy cię zobaczę. Ej, ale o kogo chodzi? Czy to jest... Ej, czy to huggy wuggy do mnie napisał? Czy smileslow? Albo smileslow czeka na mnie, ale nie wysyłałby serduszka, halo. Ej, to muś, może to Lemon Demonka? Słuchajcie, jest to możliwe, że Lemon Demonka napisała do smileslow, nie może się doczekać, kiedy się zobaczą? To by było mocne. Jeśli ona go szuka, ja szukam ich, to oni może i mnie szukają. Dajcie znać, czy to jest prawda. A ja będę dalej chodził, rozglądał się oczywiście za moimi, moimi wskazóweczkami e, odnośnie moich przyjaciół. Dobra, zabieram oczywiście zgniotę i idziemy dalej. Tylko... O, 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 jest kolejna informacja, karteczka. Mamy to. Zobaczcie, szukam go od dawna. Czyli mamy potwierdzenie, to musi być Lemon Demonka. Szukam go od dawna, czyli Lemon Demonka szuka Smile Slowa. No, dobra, to ja, słuchajcie, będę dalej szukał jakichś informacji, tylko nie wiem, w którą stronę iść. Może by pójść tam właśnie, tam jest widać, jakby szło ktoś, jakby ktoś szedł. Mm. Pięknie, pięknie, mam to. Zobaczcie, tu jest, jest kolejna wskazóweczka, tylko problem jest, bo trzeba iść przez te chaszcze, a to jest naprawdę dosyć gęsto. Okej, bierzemy oczywiście tą wskazówkę, czyli oczywiście strzałeczkę, która pokazuje iść tam. No dobra, będziemy szli. Ja oczywiście gniotę standardowo, e, a wy możecie zostawić łapę w górę, bo ja po tych chaszczach się trochę cykam chodzić, ale to dla was. Szukam, szukam Smile'a. Chcę go w końcu zobaczyć, zobaczyć, chcę go poznać w prawdziwym życiu, jeszcze go nigdy nie widziałem. No to jest problem w tym, ale dobra. E, tu jest, zobaczcie na to. Mamy tutaj Buta? Kolejnego tego samego. I to jest damski but na sto, dwieście procent normalnie, sto, dwieście procent, <laughs> sto dwadzieścia procent powiedzmy. Ale jest but i to jest damski. Dobra, zabieram go. Czyli to musi być Lemon Demonka. Jego Smileslowa żona. Nie wiem, czy w prawdziwym życiu, ale w Minecrafcie na pewno. Bo jeszcze ja im robiłem ślub. Eee, no. Dobra, przechodzimy. Są kolejne karteczki. Dobra. Co będzie tu napisane? Smileslow tutaj nie ma. Ha, ha, ha. Okej. <gasps> Patrzcie, to tamte informacje zostawiała Lemon Demonka, a tutaj Huggy Wuggy musiał to napisać. Smileslow tutaj nie ma. Ha, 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 ha. Ale jaja. Dobra, oczywiście zabieram to z sobą, a tu jest kolejna karteczka do przeczytania. Patrzcie. A, oszukałeś mnie, jesteś okropny. Musiała to być Lemon Demonka. Ona szukała Smileslowa tam, całe te hasze. Tutaj musiała przychodzić, zobaczmy ślady, czy gdzieś są. Jest kolejny ślad, patrzcie, tu, tu, tam, daleko. Dobra, zabieram te oczywiście informacje ze sobą. Powiem wam, robi się ciekawie. Dobra, będziemy szli za tymi śladami. Patrzcie, tu jest jeden ślad, tu jest drugi, trzeci, czwarty, piąty i tu jest ten sam ślad, co był na tym, na kartce. Tu jest. Musiała tędy przechodzić, już jestem całkiem blisko, bardzo blisko, tylko po prostu przejść i sprawdzić, gdzie ona może się ukrywać. Może ona po prostu została przez Huggy'ego Wuggy'ego dopadnięta, może potrzebuje pomocy, może ja jestem w pobliżu i ona gdzieś tu jest. Dobra, ale jest kartka. Zobaczcie tu. Widziałam... Nie, weszłam przez drzwi do prawdziwego życia. Szukam mojego Smileslow, a ten Huggy Wuggy mnie prześladuje. A nie, uciekam stąd, pomocy, on tu jest. Gdzie? Gdzie? Nie, nie gadaj. Gdzie on może być? Że gdzieś tutaj może on się znajdować. Nie, tu Lemon Demonka musiała być, tu była ta kartka, tu, dokładnie tutaj. O, dobra. O, o, patrzcie, nogi. O, Huggy Wuggy, nie! Uciekam stąd, uciekam, dobra, szybko, gazu, gazu. Dobra, nie mogę, nie mogę, nie mogę, normalnie uciekam stąd jak najszybciej się tylko da.